Cześć amigo, witam Cię na moim kanale i zapraszam do obejrzenia filmu, który poświęcony jest egzaminowi z kwalifikacji B trzydzieści sześć. Przed obejrzeniem tego filmu standardowo proszę Cię o subskrypcję mojego kanału oraz zostawienie tutaj śladu po sobie w postaci łapki w górę. Zajrzyj też na mojego Instagrama, w którym możesz w linku w bio ściągnąć ten egzamin oraz inne egzaminy z kwalifikacji B trzydzieści sześć w postaci P D F a. Działkę ewidencyjną numer sto piętnaście przedstawioną na szkicu sytuacyjnym z projektem podziału podziel na dwie równe działki w taki sposób, aby nowo powstała granica była równoległa do boku jedenaście dwanaście. Na boku czternaście jedenaście wyznacz punkt piętnaście, a na boku dwanaście trzynaście szesnaście zgodnie ze szkicem. Współrzędne punktów granicznych działki sto piętnaście podane są już w treści zadania, natomiast Ty musisz policzyć pole powierzchni nowych działek, kąty wewnętrzne trzynaście, dwanaście, jedenaście, dwanaście, jedenaście, czternaście, czyli kąty leżące przy punkcie dwanaście i punkcie jedenaście oraz wysokości trapezu, długości boków działki oraz współrzędne nowych punktów granicznych, pole powierzchni działek oblicz w dziennikach do obliczeń pól powierzchni, zapisuj z odpowiednią precyzją współrzędne, kąty oraz pola powierzchni. Na mapie ewidencyjnej obrysuj numery tych działek, do właścicieli których należy dostarczyć zawiadomienie o stawieniu się na gruncie w celu przyjęcia granic nieruchomości do podziału. Tutaj, jeżeli chodzi o to, to ten rezultat został wyrzucony, ponieważ mm, zwiąże się to tutaj z rozporządzeniem, yy, znaczy z dokumentami, które mówią, że jeżeli jest, nie ma takiej przesłanki tutaj yy, o trudnościach, to nie trzeba po prostu zawiadamiać. Jeżeli chodzi o treść dokładnie tego, dlaczego ten rezultat został wyrzucony, napiszę Wam w komentarzu po prostu pod filmem, żebyście to mieli uściślone wraz z paragrafami. Należy też uzupełnić wykaz zmian danych ewidencyjnych dotyczących działki sto piętnaście. Tu macie szkic sytuacyjny z projektem podziału, czyli nową granicę piętnaście szesnaście, która jest równoległa do naszego boku jedenaście dwanaście. Uprzedzam, że ten egzamin jest bardzo trudny i aby wyrobić się w czasie z tym egzaminem, naprawdę byście mieli ogromny kłopot, więc módlcie się, aby takiego egzaminu nie dostać. Wydaje się prosty, ale obliczeń jest bardzo dużo, co zobaczycie. Nie mówię, że się nie da, bo się po prostu da. Tutaj macie wykaz współrzędnych punktów granicznych. Zauważcie, że jedna współrzędna punktu trzynastego na x jest na minusie. Macie też wypis z rejestru gruntów, w którym macie numer jednostki ewidencyjnej, właściciela, sposób władania, znaczy nie sposób, tylko udział Macie też jednostkę ewidencyjne zielonki, obręb Bibice. Macie tutaj grunty orne R trzy B oraz powierzchnię i numer księgi wieczystej. To jest tylko do przepisania. W treści zadania macie po prostu w tym rejestrze wszystko, co musicie później przepisać, co jest dość proste. Jeżeli chodzi o wykaz wzorów pomocniczych, to wzorem pomocniczym jest tutaj wzór na obliczenie kąta za pomocą formy zerowej oraz tutaj dość skomplikowane dwa wzory na y, długość. Jeżeli mamy po prostu trapez i mamy prostą równoległą, to jesteśmy w stanie na podstawie pewnych wartości obliczyć długość dziesięć jedenaście, to jest ta długość x. Musimy mieć po prostu tylko kąty alfa i beta oraz pole powierzchni, a także drugi bok równoległy trapezu. To wszystko będziemy mieli, ponieważ bok A jest dany ze współrzędnych, kąty są do policzenia, a funkcję cotangens znamy, więc jesteśmy w stanie to policzyć i to policzymy, oraz drugi wzór tam związany z polem powierzchni, z polem powierzchni. To wszystko będziemy liczyli, więc spokojnie. Nasze rezultaty. Rezultaty to powtarzam, wszędzie tam, gdzie macie pole puste, musicie coś wpisać. Rezultaty dzielą się po prostu działami, na przykład rezultat szkic, rezultat wykaz zmian gruntowych. Po prostu trzeba wszystko zrobić, to co umiecie, a tam, gdzie nie umiecie, to też warto czasem coś tam postrzelać, pouzupełniać. To tylko egzamin. A więc mamy te sześć rezultatów i pamiętajcie, że ten rezultat przedprzedostatni, mapa ewidencyjna z zamieszczonymi numerami tych działek do właścicieli, których należy dostarczyć zawiadomienie o stawieniu się na gruncie, został wyrzucony. Zobaczcie, że tyle osób układało ten egzamin, tyle sprawdzało, a i tak powstał tutaj, powstała nieścisłość. Więc mnie też nie wińcie za pewne błędy. Czyli na początku musimy policzyć pole powierzchni działek, a pole powierzchni działek, skoro wiemy, że są podzielone na dwie części, a mamy z rejestru gruntów powierzchnię tej działki, no to wiemy już, że działka sto piętnaście przez jeden i sto piętnaście przez dwa są sobie równe, bo taka jest treść zadania, więc jesteśmy w stanie policzyć pole powierzchni tych dwóch działek, to zero przecinek trzy jeden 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 hektara. Następne, co możemy policzyć i o co nas pytają, to obliczenie kątów. Kąt tutaj powinno być alfa, tu zaznaczyłem beta, zapomniałem wpisać alfa. Obliczamy to z formy. Na górze mamy różnicę między punktem centralnym, czy punktem dwunastym, a lewym naszym punktem, czyli trzynaście, a na dole różnicę między naszym centralnym a prawym punktem jedenaście. Te przyrosty sobie obliczam i wpisuję do formy. Wyszły minus pięć, dziewięćdziesiąt pięć, dziesięć, minus trzydzieści dziewięć, sześćdziesiąt siedem, plus dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa i minus czterdzieści dziewięć, zero zero. Poczekajcie, bo bateria mi pada.
Jestem z powrotem. Sorry, że tak, ale trudno. Dobra, czyli mam formę zerową. Mam formę zerową. Forma zerowa, zapamiętajcie sobie, że forma zerowa to forma pierwsza przez drugą, co dobrze znacie. Czyli mam już policzone te nasze tutaj różnice na współrzędnych między punktem centralnym lewym i prawym. Następnie obliczam formę zerową. Forma zerowa to pierwsza przez drugą, czyli forma pierwsza to mnożenie na krzyż i odejmowanie. Ona jest na górze w liczniku, czyli minus dziewięćdziesiąt pięć dziesięć razy minus czterdzieści dziewięć minus plus dwadzieścia cztery dwadzieścia dwa minus razy minus trzydzieści dziewięć sześćdziesiąt siedem. Zauważ, że ja wszystkie wartości z plusem i z minusem wpisuję oraz zamykam je w nawiasach, żeby się po prostu nie pomylić ze znakami. Jak mylę się tutaj w kącie, to może być do końca źle. Zauważ, że też sprawdzam, co na górze jest, czy jest to po prostu na plusie ten przyrost, czy na minusie, bo traktuję to jak, jak zwykły czwartak w azymucie. Na dole natomiast mnożę w kolumnach i dodaję. Jak zbadałem mój czwartak, który wyszedł mi dziewięćdziesiąt pięć dziewięć trzy trzy osiem, to sprawdzam, że to jest to druga ćwiartka, czyli dwieście gradów minus czwartak, czyli kąt wyszedł sto cztery zero sześć sześć dwa. Jak zapytacie, dlaczego robię tak jak w azymutach, to ja mówię, że nie robię jak w azymutach, tylko robię tak jak w funkcji tangens, bo to z tego wynika po prostu, tak, że ta funkcja tangens może być w różnych ćwiartkach. Więc e, tutaj policzyłem nasz kąt. Nie jest to proste, bo można się łatwo pomylić. Natomiast tak samo analogicznie musisz policzyć drugi kąt beta. Ten drugi kąt wyszedł mi sto cztery trzy dziewięć trzy siedem. Zauważcie, że te dwa kąty są podobne, ale nie są po prostu takie same. Mamy policzone już dwa kąty, alfa i beta, oraz mamy informację o polu powierzchni tej działki wydzielonej, ponieważ jest to połowa całej działki. A teraz ja sobie przerysowałem ten trapez. Zauważcie, na podstawie tych dwóch trapezów, czyli naszych wzorów pomocniczych i naszego e, tutaj szkicu sytuacyjnego, ja sobie przekręciłem ten szkic, wpisałem wartości. Na początku obliczę długość właśnie tego dwanaście jedenaście ze współrzędnych, wyszło mi pięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt sześć, czyli mam już wartość A, sprawdzam ze wzorem tutaj pomocniczym, tym rysunkiem na górze z prawej strony. X muszę sobie po prostu policzyć, a X to jest długość mojej po prostu tej granicy nowej piętnaście szesnaście. Jeżeli mam właśnie punkt A, mam nasze kąty, to ze wzoru pomocniczego tylko wstawiam i obliczam, czyli pod pierwiastkiem miałem pięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt sześć minus dwa razy i tu zauważcie, że moje pole powierzchni muszę wpisać w metrach, bo wszystko muszę w jednej jednostce mieć, żeby wyszło mi w metrach, bo kotangensy są yy, niemianowane, więc one wychodzą jako coś bez jednostki, więc razem wyjdą metry. No i drugi wzór, że H, czyli wysokość mojego tego trapezu, nowego to dwa p dzielone przez a plus x. No to jak mam p, no to mam dwa p. Tu powinno być razy, tam zapomniałem wstawić, tak? Jeżeli to pomnożę i podzielę w mianowniku przez sumę a plus x, wyszło mi, że wysokość mojego trapezu to pięćdziesiąt trzy przecinek czterdzieści cztery metry. Więc mam już wartość x, czyli nowej granicy, mam już wartość wysokości mojego nowego trapezu oraz wartość boku A. Zapisuję sobie moje kąty, natomiast wysokości trapezu jeszcze, no już mam, tak? Czyli zapisuję sobie moje kąty oraz wysokość trapezu, a następnie będę musiał policzyć współrzędne nowych punktów granicznych, a ze współrzędnych dopiero obliczę wartości długości boków po podziale, bo przed podziałem już mogę zrobić to wcześniej, ale zrobię to razem. No to teraz będziemy musieli obliczyć. Zauważcie, że skupimy się na tych małych trójkątach. Małe trójkąty to są te trójkąty tam, gdzie mamy wysokość trapezu oraz długie boki W i G. Natomiast boki, zauważ, dwanaście, szesnaście i jedenaście, piętnaście jestem, yy, nie jestem w stanie policzyć, ale one będą mi potrzebne do odłożenia przyrostu i azymutu. Tak samo jak chociażby w egzaminie, który oglądałeś ostatnio u mnie na kanale. Więc muszę policzyć ten kąt, bo z wartości funkcji trygonometrycznych na podstawie długości h i kąta jestem w stanie policzyć W. Ale żeby najpierw mieć te kąty gamma i delta, to muszę odjąć po prostu od alfy sto gradów i od bety sto gradów i mam gamę i deltę. Jeżeli mam wartości tych dwóch kątów, zauważ, to jestem w stanie skorzystać z wartości, znaczy z funkcji trygonometrycznych, funkcji tangens, bo W do H to tangens gamma i z tego jestem w stanie po prostu policzyć długości W i G. Tak samo analogicznie będę miał G do H to tangens delta. I z tych wartości obliczam W i G. Jeżeli będę miał W i G, to zaraz zobaczysz, amigo, że z W i G jestem w stanie stwierdzenia Pitagorasa na podstawie mm, też wysokości tego trapezu policzyć, policzyć po prostu sobie te nowe boki. Ok, czyli na podstawie twierdzenia Pitagorasa zauważcie, że są to trójkąty prostokątne, czyli suma kwadratów przyprostokątnych równa jest kwadratowi naprzeciw prostokątnej. Czyli obliczam sobie g kwadrat plus h kwadrat, wrzucam pod pierwiastek i mam długość jedenaście piętnaście. Jeżeli jest to dla Ciebie za szybko, no to ściągnij ten egzamin z mojego linku w bio na moim Instagramie Sztuka Myślenia. Polecam. No i tutaj tak samo obliczam tą drugą długość.
Ok, to już liczyliśmy i teraz zobacz, jeżeli mam te dwie długości nowe, to pamiętasz, amigo, do współrzędnej punktu, który już znamy, dodaję długość razy kosinus azymutu albo sinus azymutu. Ja azymut sobie policzyłem, amigo. Jeżeli nie pamiętasz, jak liczyć azymuty, zapraszam do mojego filmu. Zauważ, że te azymuty dwanaście trzynaście równe są azymutowi dwanaście szesnaście. Azymut jedenaście szesnaście jest równy azymutowi jedenaście piętnaście. Z tej własności skorzystałem, ponieważ te całe B trzydzieści sześć na tym praktycznie polega. Dodałem przyrosty i obliczyłem współrzędne nowych punktów granicznych. Jak obliczyłem nowe współrzędne punktów granicznych, no to jestem w stanie obliczyć wszystkie długości boków. Nie tylko przed podziałem, ale także boki po podziale. Co prawda dwa boki już sobie tutaj policzyłem, amigo, z tego twierdzenia Pitagorasa, a resztę po prostu obliczasz normalnie ze współrzędnych. Nie jest to trudne, więc tego nie będę tutaj robił, aby nie przedłużać. Jak obliczyłem współrzędne, znaczy długości wszystkich boków, to jestem w stanie sprawdzić. Zobacz, moje pierwsze wiarygodne dane wyjściowe i ta długość sto trzy przecinek zero cztery, tam powinien być przecinek, ma być równy sumie długości dwóch boków, które powstały w wyniku obliczenia na podstawie współrzędnej, którą niedawno co policzyłem, która nie wiem, czy tak naprawdę jest dobrze, a więc suma powinna się zgodzić. Jeżeli się zgadza, to jest super. I wpisujemy tutaj długości wszystkich boków. Zauważ, że tych boków jest bardzo dużo, bo razem jest ich aż dziewięć, więc ten rezultat może być dość mocno punktowany. No i następnie będę miał dwa dzienniki do obliczenia pól powierzchni. Te dzienniki nie są trudne, sam o tym wiesz, natomiast są upierdliwe i bardzo długo się je liczy, więc zauważ, że to, co powiedziałem na początku tego filmu, że ten egzamin jest upierdliwy po prostu. Czyli tutaj wpisuję sobie działkę sto piętnaście przez jeden, wpisuję punkty kolejno. Ja zaczynam jedenaście, dwanaście, znaczy tak jak jest po prostu na szkicu, idę sobie zgodnie z ruchem wskazówek zegara, jedenaście, dwanaście, szesnaście, piętnaście. Tak samo robię dla drugiej działki, tutaj nie udziwniam, chociaż jak, tak jak już mówiłem i wiecie, że można zacząć od byle jakiego punktu, byle po prostu skończyć na tym samym, mieć tyle działań, ile po prostu jest punktów granicznych naszej działki. Czyli jak wpisuję tutaj współrzędne, to sobie obliczam w kolumnie piątej i szóstej różnicę między następnym a poprzednim. Suma ma nam dać tutaj zero. Następnie w kolumnie siódmej i ósmej, tu przepraszam, nie mam policzony w kolumnie ósmej, Ale to tylko dlatego, że coś mi się pomyliło i nie przepisałem. W kolumnie siódmej i ósmej sumy na dole powinny być takie same, tylko z różnymi znakami. Tak samo analogicznie robię dla działki sto piętnaście przez dwa. Jeżeli chcecie mieć odpowiedź, co będzie na egzaminie, to duża doza prawdopodobieństwa jest taka, że dziennik do obliczenia pól powierzchni na pewno będzie, więc musicie umieć go liczyć. Nie wyobrażam sobie, że ktoś podchodzi do egzaminu i nie umie liczyć tego dziennika, bo on praktycznie występuje, wystąpił na każdym egzaminie. A więc tutaj tak samo dla sto piętnaście przez dwa obliczam, yy, wpisuję na początku numery punktów współrzędne, różnicę, różnicę na Y, na X między następnym a poprzednim. Następnie w siódmej i ósmej kolumnie obliczam te iloczyny. Tutaj można się łatwo pomylić, żeby zamiast Y wstawić X i tak dalej. Natomiast na dole powinny wyjść pola powierzchni takie same między siódmą a ósmą kolumnę, tylko różnić się powinny znakiem. No i w kolumnie numer dziewięć, to zawsze jest punktowane w rezultacie, powinienem wpisać poprawnie pole powierzchni. Jest to zero hektarów, trzydzieści jeden arów i jedenaście metrów kwadratowych, czyli tak naprawdę trzy tysiące sto jedenaście metrów kwadratowych. Zanim przejdę dalej, to trochę wyjaśnię, mam nadzieję, że trochę wyjaśnię Wam rozliczanie użytków. A więc pamiętacie, że macie te O Z U, O F U i tak dalej? No to zobaczcie, O F U, O Z U, O Z K. Oznaczenie klasy użytku składa się z trzech elementów właśnie O F U, O Z U, O Z K. O F U i O Z U są różne, jak jest myślnik. Zasada nie dotyczy użytków ekologicznych. O F U to oznaczenie rodzaju użytku gruntowego, O Z U oznaczenie użytku gruntowego, z którym związana jest klasa bonitacyjna, natomiast O Z K to oznaczenie klasy bonitacyjnej, czyli trzy, cztery, trzy B, trzy A, w zależności od tego, jaki jest użytek. Mam tutaj przykładowe użytki R trzy B, L S, S E, B, P S cztery, no i jeszcze mam tam inne. I teraz zobaczcie, jak mam klasę użytek R trzy B, tu powinno być z małej, zaraz to zmienię, spokojnie. Jeżeli chodzi o O F U, nie ma tu myślnika, więc O F U i O Z U jest takie same, a więc jest to R. Wpisuję więc R, R, natomiast klasa bonitacyjna to trzy B, czyli trzy B. Tu też powinienem zmienić na małe. No ma to znaczenie, ponieważ nie ma takiego czegoś jak duże. Jeżeli chodzi o L S, nie ma tu myślnika, więc L S, L S, nie ma tutaj klasy, więc nic nie wpisuję, tak? Jeżeli chodzi o S, czyli sady, łąki, tak? Czyli mam myślnik, czyli tu jest S, tam jest E, a tu nie ma po prostu klasy. Teraz kolejne to B, P S cztery, czyli jest myślnik, czyli mamy B to jest O F U, P S to jest O Z U, natomiast klasa bonitacyjna tego pastwiska to cztery. I teraz typowy przykład z egzaminu B R, czyli grunty zabudowane rolne R cztery A, mamy myślnik, więc B R R cztery A to klasa bonitacyjna. I tak to trzeba rozróżniać. Natomiast jeżeli chodzi o użytek ekologiczny, to tu już pytanie do Was, jak będzie to rozliczane. Jak mamy E L S, no to O F U będzie E L S. Pytanie, jak będzie, jak byście zrobili tutaj w O Z U E L S i jaka będzie tutaj klasa bonitacyjna O Z K. Możecie zapisać po prostu w komentarzu, ale mam nadzieję, że trochę Wam to wyjaśniłem. I teraz zobaczcie, jednostka ewidencyjna, obręb, księga i właściciel, to wszystko mamy w treści zadania. Następnie stan dotychczasowy, liczba porządkowa jeden, numer działki sto piętnaście, powierzchnię wpisuję, O, ym, O F U i O Z U takie same R, O Z K trzy B, powierzchnię wpisuję, nowy stan sto piętnaście przez jeden, sto piętnaście przez dwa, użytek się nie zmienił, więc tak samo O F U, O Z U, O Z K. Powierzchnia, mamy tutaj powierzchnię, ona w sumie daje nam tyle samo, co przed podziałem i po podziale jest tyle samo, więc wszystko się po prostu super tutaj zgadza. Czyli O F U, O Z U takie same, ponieważ nie ma myślnika, O Z K trzy B. Szkic dokumentacyjny podziału. Na szkicu dokumentacyjnym mamy to samo, co na szkicu tym sytuacyjnym w treści zadania, natomiast tutaj musimy dodać nowe rzeczy, które są w kolorze czerwonym, czyli nową granicę oraz czołówki, a także skreślić to, co było stare, czyli numer działki, powierzchnię działki, zapisać, e, numery nowych działek, powierzchnię nowych działek, no i zapisać, e, współrzędne tutaj wszystkich punktów. Chcą od nas współrzędne wszystkich punktów. Dobra, amigo, zajrzyj na mojego Instagrama, ściągnij sobie ten egzamin i go przećwicz, bo ja to szybko zrobiłem w dziesięć minut. E, tutaj, znaczy dłużej robiłem, tak? Tylko kwestia tego, że, e, no wiesz, o co chodzi. Pozdrawiam.